W tej części kursu zajmiemy się zapisami V A T, czyli miejscami, w których możemy przejrzeć i przefiltrować, zestawić dane dotyczącą, dotyczące rejestru V A T. Przede wszystkim są to zapisy V A T, jedna z ksiąg uczestnicząca w księgowaniu dokumentów. Jeśli przesortujemy ją sobie po numerze zapisu, ostatnie to będą te, które księgowaliśmy, czyli w zapisach V A T mamy pełne informacje o dokumentach, które pojawią się czy w pliku J P K, czy w wydrukowanym rejestrze V A T-u. Mamy informacje, jakich grup dotyczyły, jaki jest identyfikator V A T-u, daty księgowania i data obowiązku V A T, czy jest to V A T przełożony, numer dokumentu, numer dokumentu zewnętrznego, jeśli był użyty, no i jaki to jest typ dokumentu. Informacje podstawa i kwota są to pola wyliczane z tabeli dodatkowej, która tutaj pod spodem jest, szczegółowe zapisy V A T, gdzie mamy każdą transakcję związaną z rejestrem V A T-u, czyli w tym przypadku mamy tylko zapis wstępny, ale jeśli weźmiemy fakturę, którą przekładaliśmy i zajrzymy do środka, zobaczymy, że był zapis wstępny, później było zrealizowanie V A T-u, później jeszcze była zmieniona data obowiązku V A T w tym przypadku. Także tutaj możemy prześledzić wszystkie, całą historię transakcji, natomiast tutaj podstawa i kwota V A T pokazuje się aktualna wartość danego zapisu. Jeśli faktura byłaby przełożona, tak jak w przypadku tym tutaj, to kwoty pojawiłyby się w kolumnach podstawa przełożonego V A T-u i kwota przełożonego V A T-u. W dalszych częściach mamy informacje o tym, jaki to jest typ kalkulacji, jeśli byłyby to V A T-y kwota nie do odliczenia, czy użylibyśmy funkcji niezrealizowanego V A T-u, no to te podsumowania byłyby w tych kolumnach. Mamy informację o kontrahencie danej transakcji, czyli albo o nabywcy, albo o dostawcy. Nie widzimy tutaj wszystkich pól, natomiast jeśli włączymy sobie wszystkie pola, zauważysz, że mamy tutaj informacje, które trafiają i do pliku J P K, i do rejestru, czyli mamy i nazwę kontrahenta, mamy informację o N I P-ie kontrahenta, mamy dane także teleadresowe. Także te informacje, mimo że tutaj nie są widoczne, znajdują się też w tej tabeli, no i dotyczą danych teleadresowych naszego, naszego kontrahenta.